Stacy, chodź pomóż mi przypudrować nosek.
O, pewnie, czekaj, to wezmę wszystkie swoje rzeczy, zaczynam szukać swojej torby z kosmetyką.
Nie, chodź.
Okej, dobra, idę za Vanar.
Tak jak mówiłam, ten twój pierścionek jest przeklęty. Prawdopodobnie ciągniesz energię z tego tutaj swojego jednego z mężów. I z reszty też. I generalnie powiedziałabym ci, żebyś go sobie zatrzymała, bo to fajny prezent, ale skoro Dorian też się zaręczał
Uuu, myślisz, że ciągnę teraz energię z Doriana?
i z paru innych mężczyzn. Podoba mi się koncept.
Okej, myślę, że koncept jest spoko.
To jest bardzo fajny koncept.
<laughs> Rozmawiamy dwie.
Ona wszystko słyszy.
Daj nam chwilkę, kochanie.
Odchodzę.
Okej, myślisz, że mogę tym zabić Doriana? Bo to by mogło nam trochę, wiesz, popsuć plany.
Tak, myślę, że opętane przedmioty mają to w zasięgu swoich możliwości, żeby kogoś zabić.
Trochę. Niedobrze.
Niedobrze.
To chcesz ten puder?
Nie.
Okej.